Cześć, witam Was na kanale Marko Polska Piłka. Dzisiaj nagrywam, dzisiaj wieczorem, bo, bo miałem troszkę zajęć, nagrywam film o reprezentacji Polski i wczorajszym występie przeciwko Portugalii. Widzieliśmy, co się działo na Stadionie Narodowym. Rządzili i dzielili Portugalczycy, Polacy byli tylko tłem dla drużyny portugalskiej. Graliśmy słabo, graliśmy momentami beznadziejnie. Oczywiście nasza obrona tutaj ogólnie bardzo, bardzo słaba i tu już nie mówię o jednostkach, czyli tylko i wyłącznie o stricte obrońcach, ale również o grze całej drużyny w obronie, ponieważ no, wyglądało to naprawdę mega słabo. Początek spotkania mógł dać nadzieję. Pierwsze pięć sześć minut wyszliśmy wysoko na Portugalię, zaatakowaliśmy, stworzyliśmy fajne sytuacje. Nie udało się tego przełożyć na bramkę niestety. No ale później już pomału, powoli Portugalczycy, którzy przewyższali nas wszystkim inteligencją boiskową, przewyższali nas umiejętnościami taktycznymi, technicznymi, no pomalutku zdobywali sobie ten teren z coraz większą łatwością. Też pierwsza bramka zdobyta po świetnym zagraniu, wymiana pozycji i nasi obrońcy kompletnie nie wiedzą, co się dzieje. Zgranie głową, Bernardo, Bernardo Silva uderza i Portugalia wychodzi na prowadzenie. No i tak to wyglądało w następnych minutach. To, co robił sobie Leao, to są no, fantastyczna akcja w pierwszej połowie, kiedy mija naszych zawodników, uderza w słupek i Cristiano bez większego problemu dobija na dwa do zera. Tak naprawdę, jeżeli byśmy chcieli wyciągnąć jakiekolwiek pozytywy z tego meczu, to jest ich mega mało. Myślę, że zmiana Ameyała, no, do, to, była dobry, to był dobry pomysł, ożywił on trochę skrzydło. Też wszedł Kacper Urbański, który według mnie powinien grać od pierwszych minut. Byłem zdziwiony, dlaczego zawodnik Bolonii nie znajduje się w podstawowym składzie, no ale selekcjoner ma prawo dobierać sobie tak, jak uważa. No ale w sumie wtedy troszeczkę tych pozytywów było, no i pod koniec, kiedy strzeliśmy tą bramkę na dwa do jednego, no ożyły jakieś tam nadzieje, tyle że no mogliśmy tu wyszarpać remis, który nie byłby sprawiedliwy tak naprawdę, bo sprawiedliwym wynikiem w tym meczu według mnie to by było pięć sześć jeden dla Portugalii. Portugalczycy bawili się, bawili się i to było widać. Cristiano Ronaldo, który który był przy piłce w polu karnym, kiedy mógł sobie no, zapytać się Łukasza Skorupskiego, w który róg ma mu uderzyć, jeszcze tę piłkę wykładał, a więc postanowił się po prostu zabawić, bo w, tak w dziewięćdziesięciu procentach Cristiano by uderzał, ale w ogóle Portugalia prze, przeważała nas wszystkim, dosłownie wszystkim. My żeśmy nie potrafili się przed tym obronić, przejść, fazy przejściowe praktycznie nie istniały, wyprowadziliśmy kilka dobrych, niezłych kontr i to tyle. Przez całe dziewięćdziesiąt minut. Próba grania wysokim pressingiem też nam nie bardzo wychodziła, bo do tego pressingu tak naprawdę ruszał Lewandowski i nikt więcej. Potem, jak nieraz mam do pretensje do Lewandowskiego, że macha rękoma, tak tutaj no on pokazywał, podejdźcie, podejdźmy wyżej, a tu nikt nie, nie specjalnie się kwapił nawet do tego pressingu, a jeżeli nie wychodzi drużynie pressing wysoki, tak? Czyli musisz szybko wrócić na własną połowę, żeby odbudować się w pressingu niskim, a my próbowaliśmy grać coś, co można było nazwać pressingiem średnim, tylko że w totalnym chaosie, gdzie nasza drużyna była porozrzucana po całym, po całej nawierzchni płyty i kompletnie nie kontrolowaliśmy tego, co się dzieje i Portugalczycy robili coraz to trudniejsze akcje. Nawet już nie czepiam się Janka Bednarka za tą trzecią akcję, tak, za tą, za tą akcję, gdzie padła ta piłka na trzy jeden, no chciał chłop wybić, nie wyszło. Oczywiście można Bednarkowi wiele zarzucać, ale no tutaj akurat nie mam jakichś tam pretensji do niego. Po prostu nie, my nie byliśmy w stanie się przeciwstawić. Tutaj Portugalia nam pokazała nasze miejsce w szeregu i tak jak mówię, dla mnie wynik trzy jeden jest najmniejszym wymiarem kary w tym momencie, ponieważ uważam, że Portugalczycy mogli sobie spokojnie ten mecz wygrać wyżej i to, i to uważam za pozytyw, co może być śmieszne, właśnie ten wynik, bo, bo wynik nie odzwierciedla totalnie tego, co działo się na boisku, na którym grała jedna drużyna, a druga starała się czasami odpowiedzieć jakąś kontrą, bardziej taką z przypadku. Portugalczycy świetnie przeczytali też grę, że tutaj właśnie po stronie Leao był Frankowski, który sobie kompletnie nie radził. Walukiewicz też zagubiony jak dziecko we mgle. I jeszcze, co najśmieszniejsze, do takich negatywów uważam wystawienie w pierwszej jedenastce Maxa Oldeleje, Nie mam nic do tego chłopaka, ale ten chłopak zagrał dopiero kilka spotkań na poziomie Ekstraklasy, chyba bodajże dwa, jeśli się nie mylę, jeśli się mylę, to mnie poprawcie. Poza tym, no, chłopak nie ma żadnego doświadczenia, zagrał z Realem Betis. Ja nie mówię, że to jest zły zawodnik, być może z niego jeszcze będzie naprawdę całkiem fajna szóstka, ale na ten czas no, selekcjoner powinien się zastanowić, czy wrzucać chłopaka przy tak dobrze, świetnie zorganizowanej drużynie, jaką jest Portugalia, która gra fantastycznie, technicznie, wrzucać go od razu do pierwszego składu. Być może lepszym wyjściem by było, aby wszedł w drugiej połowie, no nie wiem. W każdym razie no, nie ma tutaj za bardzo co rozpatrywać jakichś większych plusów, bo w tym meczu ciężko się plusów ogólnie dopatrzyć. Gra reprezentacji Polski była bardzo słaba. No i myślę, że pomalutku to jest już rok pracy trenera Probierza. Jak na początku w sumie nie chciałem go za bardzo oceniać, nawet te mistrzostwa oceniałem tak średnio, bo myślę, no, myślałem sobie, że no będzie, będzie lepiej, ale tu naprawdę nie zapowiada się lepiej. My nie mamy kompletnie obrony. Obrona u nas nie istnieje i żeby zamaskować te braki w obronie, musimy bronić całym, całym zespołem, a tego też nie potrafimy, więc to jest taki kamyczek do sztabu szkoleniowego, że nie jest to sprecyzowane, jak bronić. Jeżeli by było to bardziej sprecyzowane, myślę, że byłoby to lepiej. Co chwilę mamy też, szukamy z różnych zawodników na pozycję numer sześć, jakoś nam to niespecjalnie wychodzi. Teraz był młody Max, przed nim był, byli inni i też nic wielkiego to nie wnosiło do naszej gry. Mamy tutaj problem, mamy problem w obronie i nie wiem, czy na przykład selekcjoner, oczywiście no, selekcjoner Probierz mówi, że będzie się trzymał tego, co jest teraz, czyli będziemy grali tak, jak gramy. Ja myślę, czy niesensownie byłoby przejść na czwórkę w obronę, chociaż też trzeba by było kogoś dopasować, prawda? A my kompletnie na razie nie mamy żadnych obrońców, no bo tak to niestety wynika z naszej gry, z ilości straconych bramek, bo nie czepiam się Łukasza Skorupskiego, który i tak kilka piłek naprawdę fajnie obronił i sparował. Także cóż, no, na pewno nie jest to dobry prognostyk przed meczem z Chorwacją. Chcemy się odegrać na Chorwatach. Oczywiście wszystko jest to możliwe, jeżeli zagramy na sto procent, jeżeli gdzieś nasza reprezentacja zagra, zagra troszeczkę, za, troszeczkę, zagra dużo lepiej Dużo lepiej gdzieś w środku pola, ale będzie to mega trudne, ponieważ Chorwaci podobnie jak Portugalczycy mają mega technicznych zawodników i myślę, że tu może być znowu ten sam problem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po meczu z Chorwacją. Na razie przegrywamy zasłużenie, bezdyskusyjnie, z drużyną lepszą, z drużyną, która ma większą inteligencję, inteligencję tutaj boiskową i tak naprawdę przegrywamy najniższym wymiarem kary. I tak jak już wspominałem na początku, trzy jeden to jest dla nas tak dobry wynik, bo mogliśmy to przegrać pięć jeden. Oczywiście e, można mieć pretensje do sędziego, że nie, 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 e, że nie gwiznął rzutu karnego, no bo w erze V A R, jeżeli zawodnik wychodzi przed obrońcę, nawet wystarczy stawić nogę, jest kontakt, jest karny. Tutaj tego sędzia się nie dopatrzył, warowcy też się nie dopatrzyli. No ale to najśmieszniejsze by było, gdyby to był ten karny przyznany reprezentacji Polski, wy-, wyrównalibyśmy na dwa dwa i byśmy to dowieźli. No to by było, tak naprawdę byłby to wynik wtedy niesprawiedliwy. Myślę, że i tak nad nami się z, tutaj trochę zlitował selekcjoner reprezentacji Portugalii i zdjął z boiska Leao, bo to, co on wyprawiał, w pierwszej połowie minął sobie czterech zawodników, w drugiej sobie minął sześciu, no przebieg między nimi jak tyczki. Oczywiście ta akcja powinna być przerwana. Nie można dopuszczać do takiej sytuacji, że chłop bierze piłę i jedzie sobie wzdłuż pola karnego, nikt nawet nie próbuje, a jak próbuje, to tak nieudolne ataki. Tu powinien być, powiem szczerze, brutalny nawet atak na żółtą kartkę. Lepiej zarobić było może żółtą kartkę, ale przerwać tą akcję, a nasi zawodnicy się po prostu przyglądali i patrzyli zafascynowani na to, jak mija ich Leao, który ich po prostu ośmieszał. Wyglądało to tak, jakbyśmy prowadzili drużynę juniorów, znaczy Orlika, a przeciwko nam wyszedłby chłopak, który grałby, nie wiem, w juniorach młodszych i po prostu dzięki temu robiłby tę wielką, wielką różnicę. Także jeżeli co, zobaczymy, jak będzie dalej. Teraz mecz z Chorwacją, jak Polacy zagrają, nie wiem, ale no, jeżeli zagramy tak samo jak tutaj z Portugalczykami, to, to nic dobrego z tego nie wyniknie. Nie ma już żadnej twierdzy, że Stadion Narodowy jest naszą twierdzą, bo jakaż cóż to za twierdza, skoro my przegrywamy za każdym razem praktycznie te mecze.
No a drużyny, które są jednak od nas mocniejsze, jakiegoś większego problemu też nie mają z tym, żeby zepchnąć reprezentację Polski do rozpaczliwej obrony. Ja nie mówię tu o ustawieniach, bo to szkoda, szkoda słów. Po prostu do rozpaczliwego wybijania piłki i no jedyne, co nas może ratować, to nie wiem, świetna gra bramkarzy, bo na razie no, obrony nie mamy. Być może obrońcy nam się urodzą, ale kiedy to będzie, tego nie wiemy. I tak możemy sobie gdybać. No, zobaczymy. Poczekajmy na mecz z Chorwacją, ale myślę, że będzie on podobny. Zresztą mieliśmy przykład już w Chorwacji, kiedy graliśmy, kiedy to Chorwaci też zepchnęli naszą drużynę i tam byliśmy, też mieliśmy duże, duże problemy. Także myślę, że i tutaj będzie ciężko, wręcz powiedziałbym bardzo ciężko. No chyba że nagle reprezentacja zacznie grać troszeczkę inaczej i nie będziemy udawali pressingu wysokiego, bo jeżeli już jesteśmy w tym wysokim pressingu, to musi być pressing taki, jak był tam przy bramce, kiedy to odebraliśmy piłkę Portugalczykom i zdobyliśmy bramkę. I były momenty, nie powiem, było kilka momentów ładnych w wykonaniu naszej reprezentacji, ale to są tylko i wyłącznie momenty. Nie będę tu rozliczał również też w swoim filmie zawodników, który co zrobił, jak zagrał, co, jaki błąd popełnił, bo to nie ma sensu. Przegrała reprezentacja, której chyba nie mamy, mamy tylko takie indywidualności, które no, przy swoim błysku potrafią coś troszkę odmienić. A jeżeli te indywidualności akurat w danym momencie nie zagrają nic ciekawego, to y, po prostu wyglądamy jak zwykła zbieranina chłopaków, którzy się, którzy przyjechali, no i nie bardzo wiedzą, jak mają grać, co mają grać, jak chcą grać. Także tutaj, panie Michale, duży, duży kamyczek do pana ogródka. E, proponowałbym popracować nad taktyką, nad strategią, no bo powiedzmy sobie, no jakieś umiejętności w końcu do cholery mamy, ale ich nie pokazujemy, a już na tle przeciwników takich jak Portugalia, Holandia, Francja, no, przepraszam, no akurat tutaj Portugalia, Chorwacja, w tej Lidze Narodów niewiele jesteśmy w stanie zrobić. Szczęśliwe zwycięstwo na razie tylko ze Szkotami. Zobaczymy, co nam to da, czy da nam to utrzymanie w tej dywizji A, na którą według mnie nie zasługujemy. Jeżeli Wam się ten odcinek podobał, zapraszam do łapek w górę, do subów kanału Marco Polska Piłka, jak również do wyrażania swoich opinii podczas, podczas następnych filmów.